Czy udało Ci się coś kiedyś zapeszyć? Powiedziałeś coś kiedyś swojej mamie, czy siostrze, albo komuś bliskiemu, no i jak na złość po prostu zapeszyłeś. Jak to się dzieje, że w ogóle coś takiego może się wydarzyć? Tego zjawiska doświadczył już chyba każdy w swoim życiu, ale pojawia się pytanie, jak to w ogóle działa i co ma to wspólnego z prawem przyciągania. Niestety to zjawisko faktycznie istnieje, ale na szczęście ma swoje logiczne wytłumaczenie. Zazwyczaj jest tak, że jeżeli ma się pojawić jakieś pozytywne wydarzenie w Twoim życiu, to zaczynasz się obawiać i zaczynasz myśleć kategoriami, że coś może pójść nie tak i że pewnie to się po prostu nie uda. Powiedzmy przykładowo, że masz dostać nową pracę. To jeszcze nic pewnego, ale szanse są dosyć duże. Nosisz zatem w sobie strach. Zaczynasz opowiadać o tym swoim bliskim, ale im więcej o tym mówisz, tym bardziej wzmacniasz swój wewnętrzny strach. Nie daj Boże, jak jeszcze powiesz to komuś, kto jest wiecznym pesymistą i zacznie cię upewniać w tym, że faktycznie ba nic z tego nie będzie. Cała twoja energia zaczyna krążyć wokół wątpliwości, strachu, braku poczucia bezpieczeństwa i tak dalej. Zamiast kreować swój sukces, zaczynasz kreować swoją porażkę. Dzieje się tak dlatego, że twoja wibracja zaczyna systematycznie spadać i w pewnym momencie po prostu nie jest dopasowana już do twojego marzenia o idealnej pracy, dlatego nie możesz dokończyć swojej manifestacji. Finalnie okazuje się, że ktoś lepszy od ciebie dostał to stanowisko, które należało się tobie, no i wychodzisz z założenia: cholera, zapeszyłem, mogłem o tym nikomu nie mówić. Jednak twoje zapeszenie tak naprawdę zaczęło się w momencie, kiedy pojawiły się pierwsze negatywne emocje. Pamiętaj, że zawsze otrzymujesz to, jaką energią wibrujesz. Nie możesz chcieć spełniać swoich marzeń i jednocześnie panicznie obawiać się, że one się nigdy nie pojawią w twoim życiu. Nigdy ich w ten sposób nie zmanifestujesz. Oczywiście bywa i tak, że czasem się czegoś mocno boisz, ale to i tak się udaje. Wszystko jest kwestią tego, które emocje bardziej dominowały w twoim życiu. Czy te negatywne, czy te pozytywne. Te, które wygrywają, to generalnie kreują rzeczywistość. Jeśli będzie w tobie więcej emocji, które kreują właśnie tą idealną pracę, a mniej strachu, to mimo wszystko powinno ci się udać tą pracę otrzymać. Ważne jest to, na którą stronę przechyli się szala. To tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Jeżeli się spodobał, to koniecznie podziel się nim z innymi. Jeżeli masz pytania odnośnie prawa przyciągania, chciałbyś się czegoś dowiedzieć więcej, to zostaw pytanie w komentarzu.